Ten chemiczny filmik ma ponad siedemdziesiąt milionów wyświetleń. To, co widzisz, to działanie bardzo silnego kwasu. Tak mocnego, że błyskawicznie potrafi zniszczyć metal. A to dopiero początek. Reakcje są gwałtowne. Kwasy żrą to, czego dotkną. To efekt ekstremalnie niskiego pH i ogromnej zdolności do oddawania protonów. Roztwór piranii, czyli mieszanka kwasu siarkowego sześć i nadtlenku wodoru. Brzmi niewinnie, a to chemiczny berserk. Roztwarza niemal wszystko, co organiczne. Dosłownie unicestwia resztki. Kwas azotowy pięć, silny utleniacz. Niszczy, barwi, dymi. W kontakcie z metalami tworzy mieszaniny wybuchowe. Zostawmy go w laboratorium, dobrze? Reakcje kwasów to często prawdziwe widowisko, ale pamiętaj, że każdy z tych związków to nie zabawka. To narzędzia chemików, a nie tiktokowych czarodziei. Na koniec klasyka. Roztwór stężonego kwasu siarkowego sześć i jego spektakularne zwęglenie cukru. Efekt? Czarne, węglowe monstrum i para, która mówi jasno: lepiej nie próbuj tego w domu. Moc kwasów to nie tylko efekt ich niskiego pH, ale także zdolność do niszczenia wiązań chemicznych i utleniania substancji. Kwasy są fascynujące, groźne i absolutnie warte szacunku.